Cześć, nazywam się Joanna Rozwadowska i jestem behawiorystą Cope. Witajcie w kolejnym odcinku serii o sygnałach w kociej komunikacji. Dziś poruszę zagadnienie spowolnienia ruchów ciała. Za pomocą różnych sposobów i odmiennymi środkami koty wyrażają swoje komunikaty. Ich cel jest dwojaki. Albo chcą uniknąć konfrontacji i zwiększają dystans, albo chcą go zainicjować i dystans zmniejszają. Zwolnienie ruchów jest sygnałem optycznym, który koty mogą prezentować samodzielnie, np. polując lub bawiąc się, albo w obecności partnera socjalnego, drugiego kota lub psa. Jak już wiecie, poszczególnych sygnałów nie czytamy w oderwaniu od innych, gdyż kontekst sytuacyjny ma duże znaczenie przy omawianiu mowy ciała. Dziś jednak skupimy się na tym dość czytelnym, bo łatwo dostrzegalnym sygnale, którego trudność interpretacyjna polega na tym, że jest prezentowany w różnych zamiarach. Spowolnienie ruchów ciała polega na zwolnieniu ich do minimum, czasem na chwilowym zastygnięciu kota, a następnie bardzo powolnej i płynnej zmianie pozycji poprzez uruchamianie pojedynczych elementów aparatu ruchu, aby wywrzeć wrażenie pełnej przewidywalności i kontroli obserwatora nad przemieszczaniem się kota. Zwolnienie ruchów ciała należy do sygnałów uspokajających, mających na celu rozładowanie stresującej sytuacji i uspokojenie partnera społecznego. Nie znaczy to jednak, że każdy kot spowalniający ruchy ciała zawsze ma pokojowe zamiary. Oczywiście może tak się zdarzyć, jak obserwujecie na filmie, który omawiałam w grupie dokocenia. Widzicie na nim dwa dorosłe koty w procesie socjalizacji dokoceniowej. Kotka z lewej grożąco warczy na kocura pod ścianą z prawej strony. On nie chce wejść w fizyczną konfrontację. Próbuje uniknąć agresji i ataku, wysyłając szereg sygnałów uspokajających, między innymi widocznie zwalniając ruchy z ciała, ostrożnie, prawie niepostrzeżenie stawiając kolejne kroki, aż do czasu, gdy uzyskuje ode mnie wsparcie socjalne w postaci wyciągnięcia ręki. Kotka doskonale tę sytuację odczytała i odpuściła. Ostatecznie odwróciła głowę, rezygnując z awersji wobec niego. Na drugim filmie widać szylkretkę w towarzystwie psa próbującego zainicjować zabawę. Kotka na wszelkie sposoby próbuje odejść, uniknąć kontaktu fizycznego, spowalnia ruchy i ostrożnie stawia kroki, co chwilę odchodzi na boki. Pies jednak nie respektuje tych sygnałów, gdyż prawdopodobnie nigdy nie miał do czynienia z kotami i nie umie odczytać jej intencji, bądź ma w ogóle kiepskie kompetencje społeczne i zwyczajnie jej nie rozumie.
Zwierzęta nie są w stanie dojść do porozumienia, dlatego tak istotne, by łącząc różne gatunki pamiętać o tym, aby były one do tego odpowiednio przygotowane we wczesnym dzieciństwie i upatrywały w drugim zwierzęciu partnera społecznego, a nie drapieżnika czy ofiary. Komunikaty międzygatunkowe bowiem rzadko są poprawnie odczytywane przez drugą stronę bez takowego przygotowania. Odmienny cel spowolnienia ruchów widać na ostatnim filmie. Tu intencją jest zdobycie pożywienia, a zatem kot poprzez zwolnienie dynamiki stara się niepostrzeżenie podejść ofiarę, aby skrócić drogę polowania i zwiększyć swoje szanse na zdobycz. Stawia kroki bardzo ostrożnie, płynnie, ruch jest niemal niedostrzegalny, dzięki czemu znajduje się coraz bliżej ofiary, nie płosząc jej, a ona staje się łatwiejszym łupem. Spójrzcie, z jaką determinacją i spokojem wykonuje kolejne kroki, aby uspokoić królika, co poprzedza atak. Miło mi, że zechcieliście poświęcić chwilę, aby zgłębić język ciała kotów, tak istotny w komunikacji. Już wkrótce poruszę kolejne zagadnienia związane z kocim zachowaniem na kanale Uszy do góry. Zaglądajcie, zachęcam. Miło mi, że zechcieliście poświęcić chwilę, aby zgłębić język ciała. Miło mi, że zechcieliście zgłębić chwilę. <laughs> Witajcie w kolejnym filmie na odcinku. <laughs> Co to za głupoty są, madamisko?